Rozmowy. Więc nie Adam przerwie to, to, to swoje durne zachowanie, że się schował w krzakach i milczy. Tylko Bóg zaczyna z nim rozmawiać. Gdzie jesteś? Nie, nie. Bóg wchodzi w dialog z człowiekiem, dlatego że Bogu zależy na relacji. A Adam, mówię, jest taki typowy bąk. Więc Pan Bóg nas prowadzi do, do, do odkrycia kompletnie czegoś innego. Że On jest miłosierny, że Jego świętość jest miłosierdziem. Nie? I że On jest miłością miłosierną. Miłosierną. I tu przykładów można dawać miliony. Z tego co wiem, Donald będzie bardziej mówił o Nowym Testamencie, to ja powiem o Starym. Weźcie sobie takie od samego początku, od Księgi Rodzaju. Nie? Od Księgi Rodzaju. Adam, ten prawdziwy chłop, narozrabiał, co robi? Schował się. Nie? I Pan Bóg pyta się, gdzie jesteś? Nie? Bo, bo Adam jest przecież obrażony na cały świat, nie? I, i jest gotów zafundować całemu światu ciche dni, bo mu się życie skomplikowało. Więc <laughs> gdzie jesteś? Przecież nie Pan Bóg nie dlatego pyta, żeby nie wiedział, <laughs> gdzie jest, nie? Tylko Pan Bóg szuka z nim rozmowy. Więc nie Adam przerwie to, to, to swoje durne zachowanie, że się schował w krzakach i milczy. Tylko Bóg zaczyna z nim rozmawiać. Gdzie jesteś? Nie, nie. Bóg wchodzi w dialog z człowiekiem, dlatego że Bogu zależy na relacji. A Adam, mówię, jest taki typowy bąk mały, który narozrabiał jeszcze teraz na złość tacie, nie będzie się do niego odzywał. Nie? Dziecinada skrajna, ale powszechna, nie? Nie, nie znacie tego? <laughs> Bóg szuka z tego spotkania. Bóg szuka tego spotkania. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Kain postępuje tak samo. Syn Adama, tak? Zabił Abla. Kto nawiązuje rozmowę? Bóg. Gdzie jest twój brat?
Nie? I znowu Pan Bóg doskonale wie, gdzie jest brat Abla, gdzie brat Kaina, doskonale wie. Ale yy, i, i lepiej to wie niż Kain. Lepiej. Bo zaraz potem w rozmowie mu pokaże, na czym naprawdę polega jego grzech. Nie? Co żeś ty zrobił? Krew twojego brata woła do mnie głośno z ziemi. Jak weźmiecie sobie hebrajski tekst, to w hebrajskim tekście to słowo krew jest w liczbie mnogiej. Nie? To nie jest tak, że tylko krew Abla woła do Boga, tylko też krew jego syna, który się nie urodzi, krew jego wnuka, który się nie urodzi, krew jego prawnuka, który się nie urodzi. Tak? Czyli wiele, wiele krwi woła do mnie z ziemi. Więc Bóg doskonale wie, co Kain zrobił. I nawet mu to w rozmowie uświadamia, bo to też jest ważne, nie? Bo miłosierdzie to nie jest takie ciupu, ciu, ciupu, pu, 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 niu, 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 do, nie. Nic się nie stało. Nie, nic takiego nie ma. Stało się. Stało się więcej niż myślisz. Nie? Ale ostatecznie to Bóg szuka z nim rozmowy, bo Kain uciekł. Nie? I siedzi w swoim smutku, w swojej depresji. Koniec. Nie? Ta historia się skończy, chyba że Bóg przerwie ten, to jego milczenie. Co żeś zrobił? Gdzie jest twój brat? I potem jest taka scena, która jest absolutnie poruszająca i odkąd to przeczytałem, to nie mogę o tym nie mówić. Nie? Pamiętacie, Bóg daje Kainowi znamię na czoło. Znamię, które ma go chronić, bo Kain wygnany przez Boga, skazany na, na tułaczkę, mówi, to jest dla mnie za ciężkie, każdy, kto mnie spotka, będzie mógł mnie zabić. Mówi, o nie. Jest obrona przed, przed ludźmi dla ciebie, to jest moja obrona, znamię na czoło. Nie? Wypisał mu coś na czole. Czy nie wszyscy bibliści myślą co? Każdy, kto czyta ten fragment, co Bóg wypisał Kainowi na czole. I oczywiście najlepiej na ten temat odpowiadają Żydzi. Więc Żydzi mówią, że Bóg wypisał Kainowi na czole małą jotę. Małą jotę. Najmniejszą literę w alfabecie hebrajskim, ale to jest pierwsza litera imienia Boga. I jak Żyd ma napisać imię Boga, to nie pisze go w całości, tylko pisze jotę albo dwie joty. No i to jest skrót dla imienia Boga. Nie? Wiadomo, imienia Boga nie wypowiadają i go też nie zapisują. Więc Bóg Kainowi na czole wypisał swoje imię. Swoje własne imię. Nie? Zanim je objawił Mojżeszowi, to wypisał je na czole mordercy. To, to jest, wiecie, to jest coś absolutnie niesamowitego. Nie?
Kilka stron się obraca w, w, w Księdze Rodzaju. Macie historię Lota, który jest w Sodomie. Następne objawienie miłosierdzia. Bóg chciałby Sodomę uratować. To jest, to jest tak niesamowita scena w ogóle, nie? Przychodzi do Abrahama i mówi tak: idę do Sodomy, przekonam się, co się tam dzieje. Ciekawe, potrzebowalibyście iść do Sodomy, żeby się przekonać, co się tam dzieje? Nie wiecie, co się tam dzieje? Wszyscy wiedzą, co się dzieje w Sodomie. A Bóg mówi, nie, nie, pójdę, zobaczę. I zanim wychodzi, jest jeszcze ten niesamowity targ z Abrahamem, gdzie schodzą do dziesięciu przyzwoitych ludzi w tym targu, od pięćdziesięciu do dziesięciu. Jeśli będzie dziesięciu w tej Sodomie, to Sodoma ocaleje. Ale w Sodomie nie ma dziesięciu sprawiedliwych, jest jeden. I to jest Lot. On jest tak sprawiedliwy, że jak Bóg mu mówi, wychodzimy, za chwilę tu będzie dramat. Nie? A ten, słuchajcie, siedzi i nie może się chłop zdecydować, co ze sobą zabrać. Nie? Tu ma gotówkę, a tu ma krówki, a tu ma drogie kamienie, a tu jeszcze coś, nie? No, trzeba wychodzić. Wychodzimy, zaraz będzie burza ognia, siarki. Zaraz. <laughs> Wychodzimy, zaraz. Nie? I mówi Pismo, że aniołowie wzięli Lota pod pachę i go wywlekli z tej Sodomy. Wywlekli go. Wbrew niemu samemu. Wywlekli go. Rozumiecie? To znaczy, Bóg jest kimś, kto ratuje człowieka wbrew niemu samemu. Znaczy, widzi w nim dobro, chce go uratować. Ten się zapiera nogami, rękami. Zaraz, momencik, nie? Idziemy! I to jest wpisane w, w kluczowe doświadczenie Starego Przymierza, czyli wyjście z Egiptu. Nie? Mieliśmy przed chwilą Eucharystię. I Eucharystia, wiecie dobrze, ma postać niekwaszonego chleba. Nie? I cała tradycja Izraela tłumaczy, dlaczego ten chleb jest niekwaszony. I że na Passze trzeba jeść chleb niekwaszony. Dlatego, że wiecie, gadali o tym, że wyjdą z tego Egiptu, no pewnie dość długi czas jednak. Mojżesz do nich przyszedł, powiedział, Pan nas wyprowadzi. Słuchali, nie słuchali. Dziesięć plag po kolei. To przecież trochę czasu zajęło, nie? Jak przyszło co do czego, że trzeba wyjść, nie mieli na drogę chleba. Nie?
I Bóg ich wziął takich, bez chleba na drogę, z niekwaszonym ciastem. Nie? Bo, bo nie czekał, aż się przygotują, bo jakby czekał, kiedy będą gotowi, to by się nie doczekał. Jakby, jakby Pan Bóg na nas czekał, kiedy my będziemy gotowi, żeby On nas mógł wyprowadzić z naszego dziadostwa, z naszych rozmaitych niewoli, grzechów, nazwajcie co to jak chcecie. Jakby na nas musiał czekać, to by się nie doczekał. Bóg nas wyprowadza nieprzygotowanych. W jakiejś mierze wbrew nam, to znaczy gdzieś w nas jest jakiś, ta właśnie jakaś taka resztka oporu, a i chciałaby i boi się. Nie? I, i, a Pan Bóg główkuje, który, jak wreszcie tego, tego gościa porwać, nie? Więc zobaczcie, tu chodzi o postawę. Muszę patrzeć, bo Andrzej mówił, że mam tylko do jedenastej mówić. A tu już jest jedenasta. Nie. Mamy górkę? Bufor. Tu chodzi o taką postawę, która pokazuje twoją rzeczywistą determinację i taką niesamowitą konsekwencję. Jakby wbrew wszystkiemu, wbrew temu, jak się człowiek zachowuje, wbrew temu, jak reaguje, wbrew tej jego takiej dwuznaczności, Bóg jest po prostu konsekwentnie uparty w swojej miłości do człowieka, wbrew wszystkiemu, mimo wszystko. Dlatego Jakub w tym tekście, od któregośmy zaczęli, jak dochodzi do obrazu miłosierdzia Boga, do, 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 że Pan jest pełen litości i miłosierdzia, a ten tekst jest przede wszystkim tekstem o cierpliwości, nie? O cierpliwości, o takiej długomyślności, o, o takiej miłości, która nie jest tylko odruchem serca na ten moment, tylko właśnie jest mocna wtedy, kiedy się zderza z oporem, z niewdzięcznością, nawet z obśmianiem, z oskarżeniem. Nie. Znaczy, Pan Bóg jakby się niczego nie uczył w spotkaniu z człowiekiem. Nie, pamiętacie, jest przypowieść o dzierżawcach, niegodziwych dzierżawcach winnicy. No, akurat o niej rzadko się mówi jako o przypowieści miłosierdzia, ale no, to przez to miłosierdzie jest jedynym kluczem do tej przypowieści. Nie? Pan ma dzierżawców winnicy, posyła do nich sługi, zabili ich. Następnych zabili, następnych ukamienowali, syna posyła. Niczego się nie uczy. Jest tak zdeterminowany w dotarciu do tych ludzi. Nie?
Więc tu widać, jak miłosierdzie nie, nie jest dla słabeuszy, nie jest dla mięczaków. To jest rzeczywiście postawa dla, dla osób mocnych, dla mocnych i ono jest miarą wszechmocy Boga. Nie? Człowiek nie potrafi swoim zachowaniem wybić Boga z Jego miłości. Nie, nie, nie. I do tego chcę dodać ostatnią rzecz, żeby jednak nie, nie, tego bufora nie zniszczyć całkiem. <clears throat> Słuchajcie, to nie oznacza, że miłosierdzie jest dla herosów i że od dzisiaj trzeba zacząć ćwiczyć, to za dwadzieścia lat będziecie umieć. Choć nie, nie wszyscy się tak samo mężnie prezentują. Nie. No ten taki jest skromny na widok. Ten, trzeba to pracować nad tymi mięśniami. Miłosierdzie wymaga siły, która się bierze z doświadczenia bycia ukochanym przez Boga. Nie? To jest, to jest jedyny klucz. Na, na rok miłosierdzia, w który wejdziemy ósmego grudnia, nadzwyczajny jubileusz jest w Kościele, to już na pewno wszyscy wiecie. Powstało kilka takich sensownych bardzo pomocy duszpasterskich, nie tylko dla księży, więc można sobie je spokojnie kupić. I jedna z tych niewielkich książeczek nosi tytuł Święci w miłosierdziu. Święci w miłosierdziu. Jest o kilkunastu świętych wybranych z różnych miejsc w Kościele. Fantastyczna książka, jest dwoje Polaków. Jest, książkę zaczyna Faustyna, a potem zdaje się czwarty czy piąty jest święty brat Albert. Więc nie tylko, że Polacy, tylko jeszcze Krakusy. To poezja. I, i jest dość ciekawy ten tytuł, Święci w miłosierdziu. Bo inne tytuły są takie, na przykład Przypowieści miłosierdzia albo Psalmy miłosierdzia. A nie, nie ma książki Święci Miłosierdzia, tylko Święci w Miłosierdziu. I zaraz we wstępie jest powiedziane, o co chodzi. Chodzi o ludzi, którzy pozwolili Bogu kochać się taką miłością, którzy odkryli to, jak Bóg ich kocha i to doświadczenie przekazują innym. I stąd się bierze cała ich siła. Tylko stąd. Nie? Znaczy brata Alberta nikt nie zrozumie, jak nie odkryje Takiego momentu w jego życiu, kiedy on jeszcze był, wiecie, taki bardzo taki wolitywny, poszedł do jezuitów, nie? I w takim rozpędzie potrafił robić wszystko. Nie? Potrafił wypełniać wszystkie praktyki jezuickie, nie? Jednocześnie jeszcze malował, co był jeszcze ciągle czas, kiedy malował. Pisze w listach tam od jezuitów, że maluje więcej niż dawniej i ma, maluje coraz lepiej. Nie? I wszystko wypełnia, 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 zaparł się, idzie do przodu, jak wiecie, tak, taki pociąg, nie? Leci do przodu, wreszcie, nie? I to wszystko jest do momentu, kiedy na, kiedy na ścieżce w ogrodzie znalazł niedopałek papierosa. I się na niego rzucił i wypalił go tak, że o mało się nie udusił. Nie? Tak. No. A potem już wpadł w depresję. Nie? I yy, <laughs> nic cię nie wyleczy z tego. Chyba że odkryjesz, że Bóg jest sercem. A to jest jego odkrycie, nie? Ecce homo, ten obraz, to jest obraz serca Bożego. Jak odkryjesz, że jest sercem, nie? I że ty nie musisz, nie wiem, na tych rzęsach stawać, żeby On cię pokochał. Tylko że On cię takiego właśnie kocha. I im żeś niżej spadł, tym cię kocha bardziej. Jak go takiego odkryjesz, no to potem, to potem idziesz do ogrzewalni w Krakowie. Ale jak żeś go nie odkrył, to pójdziesz do tej ogrzewalni w taki sposób, jak on poszedł jeszcze, jak był, jak był tylko i wyłącznie malarzem, nie? No to go przecież wyśmiali i go wyrzucili. Ale w nim już Bóg pracował właśnie tą miłością, która potrafi się zmagać ze sobą. Nie? Zmagasz się z miłością. Nie? Obrazili cię, opluli, powiedzieli mu, wejrze se to. Nie? Nie potrzebujemy takiej jałmużny, wynocha. Precz. I wtedy masz miłość w sobie, z którą się musisz zmagać. Nie? Ale to, co cię przełamie, żebyś poszedł tam po raz drugi, trzeci i piąty, to to, że masz doświadczenie Boga, który cię rozgrzeszył nie pięć razy, tylko siedemdziesiąt siedem albo siedemdziesiąt razy siedem. Nie? To wtedy tak. Jesteś mocny doświadczeniem tego, że jesteś ukochany przez Boga. No, y, inaczej to zrobicie z miłosierdzia takie wezwanie, nie? Takie moralizatorskie. Ustawcie się wbrew całemu światu i pokażcie światu, że jest głupi, a wy jesteście doskonali i potraficie wszystkich kochać. Nie? Tylko że y, skończycie depresją jak brat Albert.
Jak będziecie chcieli w ten sposób. Nie? A jak macie doświadczenie spotkania z Nim, który jest święty w ten sposób, że jest miłosierny, nie? Słuchajcie, który cię tak kocha, że ci wybaczył nie tylko to, co zrobiłeś, tylko też to, czego nie zrobiłeś. To jest mała Tereska i święty Augustyn. Oboje. To jest w ogóle niesamowite. Nie? Mała Tereska i święty Augustyn w pismach swoich mówią to samo. Nie? Że Bóg mi wybaczył nie tylko to, co zrobiłem, tylko też to, czego nie zrobiłem. Bo On się zachowuje, wiecie, jak, jak ojciec, który nie robi tylko opatrunków synowi, który się wywrócił na drodze i trzeba go teraz zabandażować, tylko zachowuje się jak ojciec, który wie, że wysyła syna w drogę i idzie przed nim i usuwa mu wszystkie kamienie spod nóg, żeby się chłop nie wywrócił. Nie? I oczywiście, jak tego nie wiesz, to nie wiesz, ale jak ci ktoś to w końcu powie, to twoja miłość do ojca będzie taka, że już jej nikt nic nie zniszczy. Nie? Jak, jak odkryjesz, że Bóg ci wybaczył zło nie tylko popełnione, tylko ci jeszcze zachował od tego, które byś popełnił, jakbyś polazł w tę drogę. I jakby On nie poszedł przed tobą. Nie? To On ci wybacza też to, czego nie zrobiłeś. Słuchajcie, jak, jak to odkryjecie w stosunku do siebie, będziecie kochać taką miłością, że was nic nie zatrzyma. Będziecie mocarzami. No to tyle. Resztę powie Donald. <laughs>